Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony. Dzisiaj doszła do mnie przesyłeczka z Cards Planet. Zaraz Wam pokażę, co sobie zamówiłem. Przeważnie koszulki, bo mi są one potrzebne. Pokażę Wam kiedyś na filmiku do czego. A ja tu jak zwykle nie mogę złapać ostrości. O. Dobra, przejdziemy się do pokoju, bo ja jestem w kuchni. Przed chwilą był kurier. Zostawił mi u sąsiadów przesyłkę. Nie będę Wam pokazywał całego mojego mieszkania. No mój pokój to znacie. Jest i torba, bo dzisiaj nie spałem w domu. Właśnie wróciłem niedawno. Też z pracy. Tutaj jest <laughs> bukiecik mojej dziewczyny. Ona się teraz uczy, bo jutro ma obronę, więc ja jej nie przeszkadzam. To jest mój oczywiście statyw. Życzę jej powodzenia. Na pewno wszystko będzie ok. Dobra. Przesyłeczka. Pewnie jak w tytule widzieliście, będzie konkurs, też związany z Cards Planet. Jak wiecie, dr Radian też z nimi robi teraz konkurs i postanowiłem, że też z nimi zrobię. Znaczy to oni chcieli, żebyśmy coś pokombinowali, ale to ten konkurs będzie dopiero jak się skończy ten, który robią obecnie z doktorem Radianem. Ja taki narzuciłem pomysł, żeby to był konkurs już jak wyjdzie Champions League 14-15, ale muszę coś wymyśleć ciekawego, no i wtedy się pobawimy. Dobra, przesyłeczka. Oczywiście wszystkiego się dowiecie co i jak z tym konkursem. No i tak. A propos, tam jeszcze gościu taki jeden hiper kolekcjoner nakręcił filmik, jak otwiera saszetkę, którą kupił na Cards Planet i że niby w tej saszetce z Champions League 13-14 miał karty z Champions League 12-13 i jeszcze pogięte po... no masakra. Więc kolego, lepiej usuń ten filmik. A tak przy okazji to no nie radzę takich rzeczy robić, bo to jest karalne, to jest oszustwo. Cards Planet to są poważni ludzie, to nie są jakieś dzieci. Sorry za hałas. Taśma klejąca. Zamówiłem sobie koszulki z BCW. Potrzebne mi są, to są koszulki przezroczyste. Bo... A to pokażę Wam na jakimś filmiku. Zamówiłem sobie 2, 4, 5 paczuszek. I tutaj mam, zamówiłem sobie jeszcze, bo będą mi potrzebne do jakiegoś specjalnego filmiku. O!
O, proszę. <laughs> No i dostałem gratisa. Limitkę Samarasa. <laughs> No i elegancko. Zobaczcie, o. Limitka Samarasa z Champions League 12-13. Celtic, tak, wiem. Teraz pewnie niektórym się źle kojarzy. No ale nieważne. Dziękuję, fajnie, gratisik jest. Raz, dwa, trzy, cztery, tak, 5 miało być. Saszetki będą na specjalny jakiś odcinek. No i co? To by było na tyle, ludzie. Filmik taki trochę krótki, taki nijaki. Nic nie będę tu otwierał. Chociaż wiecie co? Czekajcie, jest 5, zostawię sobie 4, a otworzę sobie, dobra, jest 2 razy Hummels, 2 razy Lahm, a że Hummels jest pierwszy, to otworzę sobie. No i zobaczymy, może coś fajnego wpadnie. Tak sobie, żeby było. <laughs> Baba, baba. I kto tu jest? <laughs> Goalstopper Proto. Szkoda, że nie Buffon, bo Buffona mi brakuje tylko. Dobra. Co jeszcze z tym konkursem, to wszystkiego się dowiecie, jak się skończy konkurs, który robią z doktorem Radianem. I no konkurs na pewno będzie z Champions League, ale z Champions League 14-15. Wymyślę coś. Wtedy ustalimy z Cards Planet co i jak, jakie nagrody i co w ogóle, jak to się będziemy bawić. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Więc to by było na tyle. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Cześć. Aha! Niedługo wstawię drugi filmik, na którym pokażę Wam moją nową serię na moim kanale. Widzieliście to już chyba z 2 razy może. No i możecie oczywiście napisać, czy będziecie chcieli coś takiego, czy nie. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się. Hej!